Zaprosił. Z góry za to dziękujemy. Życzymy wciąż na nowo odkrywania głębi sakramentu kapłaństwa, tego wielkiego daru. Życzymy zdrowia, sił do pracy i Bożego błogosławieństwa. Moi drodzy, teraz nastąpi błogosławieństwo jubilata, w czasie którego otrzyma krzyż jako znak zwycięstwa Chrystusa. Pamiętamy, że to szczególnie święty Łukasz opisał na koniec swojej Ewangelii, pisanej przez niego Ewangelii. Napisał, że w czasie wniebowstąpienia Chrystus wstępował do nieba i błogosławił swoich uczniów i apostołów, a potem oni pełni radości szli do swoich wspólnot, głosili słowo i błogosławili wszystkich, których spotkali. Niech więc kontynuacją tej homilii będzie błogosławieństwo udzielone jubilatowi. Szanowny księże jubilacie, Wszechmogący i miłosierny Bóg już w Starym Testamencie nakazał uroczyście obchodzić rok 50 i nazwał go jubileuszem. Rok ten był rokiem odpuszczenia i wyzwolenia. Gdy minęło 50 lat od Twoich święceń kapłańskich, godzi się, abyś złożył Bogu dziękczynienie, wyjednał sobie odpuszczenie win i szczególne błogosławieństwo. Zapominając o tym, co jest poza Tobą, wytężaj siły swej duszy i dąż do celu, który jest przed Tobą, abyś mógł się połączyć z najwyższym i wiecznym kapłanem Nowego Przymierza, Jezusem Chrystusem. Prośmy Wszechmogącego Boga, aby łaskawie przyjął ofiarę życia czcigodnego kapłana, który obchodzi jubileusz. Niech mu udzieli odpuszczenia wszystkich grzechów i odnowi jego gorliwość, aby z dnia na dzień postępował w cnocie i wszystkim dawał przykład dobrego życia. Zaśpiewajmy teraz hymn do Ducha Świętego, który przed 50 laty zstąpił na jubilata w dniu święceń kapłańskich.
O Stworzycielu, Duchu przyjdź, nawieź już wiernych Krok, niebieską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem swym ją. Pocieszycielem jesteś zła i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, pomoc prawicy Ojca nasz, przez Boga obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, serca na miłość świętą wlej i odgłoś słabość naszych ciał, pokrzep stałością mocy Twej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Ty pokojem obdarz nas. Niech drodze zawsze wolem Ty i niech zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie, Ojca znać, daj Syn poznany i Ciebie jednotnie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Wszechmogący wieczny Boże, w Tobie żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Dzięki Ci składamy i błogosławimy Cię za to, że Twojemu kapłanowi udzieliłeś długich lat życia oraz wytrwałości w wierze i pełnieniu dobrych uczynków. Otwórz jego serce na światło Ducha Świętego, aby mógł godnie sprawować sakramenty, wiernie służyć Kościołowi i miłować Ciebie teraz i w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Panie Ojcze Święty, z Twojej woli krzyż Twojego Syna stał się źródłem wszelkiego błogosławieństwa i przyczyną wszelkich łask. Pobłogosław ten krzyż i spraw, niech Twój kapłan, który głosi tajemnicę krzyża, stara się odtworzyć w sobie wizerunek Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Drogi jubilacie, przyjmij krzyż Chrystusa jako znak zwycięstwa. Bóg, który Cię prowadził od czasu młodości, w podeszłym wieku Ciebie nie opuści. Wpatrzony w krzyż Zbawiciela dąży wytrwale do wyznaczonego kresu, którym jest Jezus Chrystus. Do Niego należą czas i wieczność. Jemu chwała i panowanie przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen. Dziękując Bogu za wielki dar